Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, siemanko, witajcie w karczemnym mordobiciu, w którym to dzisiaj wyjątkowo nie będziemy bili się z innym graczem, a z mrocznym wędrowcem sterowanym przez komputer, czyli będzie to bójka zbliżona mechaniką do tych pojedynków znanych oczywiście z przygód. Talię trzeba przygotować, talię specjalną pod specjalnego przeciwnika, to będzie ten mroczny wędrowiec takim trochę czarnoksiężnikiem, tyle że z sekretami, takimi sekretami całkowicie nowymi, pomerdanymi, bardzo, bardzo ciekawymi. Także coś takiego sobie złożyłem. Zacząłem od takiego zwykłego Jade Shamana, potem dołożyłem jedną, drugą, trzecią kartę z agonią i na czymś takim się skończyło. 4 pojedynki do tej pory rozegrałem, same wygrane, także ta bójka chyba nie jest niczym szczególnie trudnym, aczkolwiek no ta moja talia, no to widać droga, bo tych legend tutaj nawtykałem. Nie wiem właśnie, jakby to miało wyglądać, gdybyśmy dysponowali troszeczkę mniejszą kolekcją, ale myślę, że tutaj każdy coś wykombinuje. Widać właśnie, że te agonie się tutaj fajnie sprawdzają i oczywiście jak najbardziej prowokacje, bo przeciwnik potrafi grać dość agresywnie. Na otwarcie portal rewelka. Szukamy oczywiście tych tanich karcioszek. Graba, żeby mi siadł, widmowe pazury, ropucha też jak najbardziej byłaby ok. Także ten portal mogę zostawić, bo on potrafi się właśnie szybko wysypać. Ja tu gram nawet jedną tą uzdrawiającą falę, bo właśnie potrafi skubany tak dość szybko nas zjechać. Czyli tak powiedziałbym, że tradycyjnie dla tych pojedynków właśnie heroicznych z przygód. No i teraz niczego nie zrobię, troszkę szkoda. No i te sekrety jego. Ich jest z 10. Ja już widziałem nawet taką rozpiskę, bo sobie szybko znalazłem. I po prostu to my je aktywujemy, rzucając jakieś tam określone kreatury na stół. Także może się jeszcze dziać, może się jeszcze dziać, no w tym momencie nic zrobić nie mogę, znaczy niby mógłbym, ale tam nie będę kombinował na razie. Chociaż dołożył tak nieładnie troszeczkę z jego strony. No tak pocisnął na początku. Ale taki typiorek może być. I zobaczmy, czy... O właśnie, udało się.
I zniszczy mi, ach, szkoda. Ale karciochę sobie dobiorę, niech będzie. Uzdrawiająca fala może się wyjątkowo, wyjątkowo tutaj przydać. Generalnie zresztą ta bójka nie kończy się zdobyciem pakietu, a właśnie zdobyciem takiego rewersu, jakim gra przeciwnik, no i jaki ja już sobie ustawiłem, bo on mi się bardzo podoba. On mi się bardzo podoba. No i tutaj, kurde, zwykle by ta egzorcystka siadła, ale jakoś tak się dziwnie ten pojedynek zaczął, że mogę go nawet przegrać, z tego wychodzi. Czy ja będę chciał to próbować zabić jakoś tutaj tego figo fago? To i tak będzie miało agonię, to by zaatakował, ale ja spróbuję Barnesa sobie rzucić. Uwaga, niech też będzie trochę losowo. I też z okrzykiem mamy te, oj, słabą kartę mi przyzwał. Szkoda, że nie jakiegoś szatkownika czy białookiego na przykład. O, to by było piękne. To by było piękne, a tak to mnie łupie, łupie i kurde łupie. I łupie. No skubany, pierdykany, zaraz mnie zabije. Ale nie, nie ma tak lekko, ja się tutaj nie poddam, oczywiście taki. Taki. Mógłbym trochę ten stół poczyścić i rzucić nawet te dwa, bo on teraz ma 9. No raczej mnie jeszcze nie zabije, więc ja bym sobie jeszcze tak przycwaniaczył i rzucił takiego i tutaj zaatakował w ten sposób, żeby już sobie tutaj pod te portale zrobić ustawkę. Wreszcie może w przyszłej turze tego zabiję. O ile przeżyję, bo mnie tak wyjątkowo mocno... Aha, on sam się zabije. Kurde, zostałem na 3, ale dostałem mełko. Ale jaja. O, prowokacja się teraz przyda. Prowokacja się teraz przyda. Tylko pytanie, czy ja chcę go zabić? Czy tutaj się... Nie, dobra, może wiecie co? Zróbmy tak. I wezmę tą falę, jak mówiłem, ona tutaj jest na wszelki wypadek i teraz wyjątkowo się przyda. Kurde, już się bałem, że nie uda mi się podleczyć za 14, ale się udało. No i teraz w zasadzie ten pojedynek będzie już chyba wygrany. Nie sądzę, żeby przeciwnik był w stanie się odbudować. On zresztą bardzo często ma tak malutko karcioszek. Bardzo często ma tak malutko karcioszek. No ja teraz tutaj, no mógłbym sobie taką Aję rzucić, bo już chyba tego sekretu nie odpalę, bo Agonia weszła i zabił mi tego wędrowcę, zbieracza łupów znaczy się. Z okrzykiem jeszcze coś tam, aha, to były to już lustrzane.
Te sekrety są dziwne. Bójka jest nawet, jak mamy chyba obydwaj poniżej 15 zdrowia. Także tutaj takie cudaczne rzeczy. Korci mi troszeczkę. To, ale nie, no bez sensu. Bez sensu. A zróbmy tak. Zróbmy tak. I rzućmy sobie tą Aję. Bo ona ładna jest. O kurczę, dopiero pierwszy ten nefrytowy golem. Jakoś tak się to nie złożyło. Teraz tego typiora na pewno będzie trzeba zabić. Czyli dobrze, że nie rzuciłem właśnie tego. Teraz ona by tutaj mogła siąść. To zróbmy tak. Tak też możemy zrobić w ten sposób i tutaj dołożę sobie śluzożera. Zadaj jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom. No to akurat czegoś takiego nie chciałem, ale okej. Tutaj złoto, to są dwie karciochy z monetą. Dwie monety po prostu. Także też za chwilę tej many mogę mieć na tyle dużo, że mógłbym rzucić Nezota nawet. Ale raczej nie będę tego robił. Tak kombinuję. Tak kombinuję, no. Prawie zabił, prawie mu się udało. Oczywiście to było bez sensu, no tam ma dwie monety, no niech mu będzie, no. Niech mu będzie. Zagoniam. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak i zróbmy tak. Tego nie będę zabijał na razie. Albo mógłbym, ale to swojego zranię. Zapomniałem o tym tak na dobrą sprawę. A, możemy zrobić tak. I tyle. Niech sobie ma, chociaż on tutaj gra cienisty płomień. To mógłby właśnie tym nadmiarem mocy dołożyć, rzucić płomień i wszystko pozabijać, ale nie wiem, ile on ich ma, jeszcze tego nie wyczaiłem. O, w każdym razie właśnie upierdliwe jest to jego przyzwanie tego chochlika, bo zdarza się, że ten chochlik jest taki lepszawszy jak ten tutaj. Byśmy chcieli to pozabijać, ten mój wtedy zginie, ale to tam trudno. Trudno, nic to nie szkodzi, ale właśnie i tak chciałem zrobić. Zobaczmy, o taki może być. I teraz pancerzyk też może być, ale to w tym momencie tego jeszcze nie odpalimy. Dorzućmy dużo golemków.
Komplecik na stole kreatur. No i było niebezpiecznie na początku, ale skończy się to dobrze. Tak jak mówię, każdy jeden pojedynek wygrałem, choć właśnie w każdym jednym było tak dość, dość niebezpiecznie właśnie, szczególnie w tej pierwszej fazie gry, potem już było na luziku. Na luziku. Tutaj moglibyśmy pozabijać albo zabić jego. Ja bym jeszcze Nezota chciał rzucić. Ja bym jeszcze Nezota chciał rzucić, także tą prowokację poświęcimy? Nie, chyba prowokacji nie poświęcimy. Ładnie może urosnąć za chwilę. Ile mi zginęło tych z zagonią? Chyba niedużo. Chyba niedużo na dobrą sprawę. No dobra, zabijajmy. Zabijajmy, ale tak, żeby też moi ginęli. To, czyli tu możemy zrobić tak. Tutaj ci moi nie mają za bardzo od czego ginąć. No to tego poświęcę, żeby jakieś miejsce się zwolniło, ale i tak mam tego miejsca troszeczkę za mało. No nie wiem, <laughs> nie wiem po co ja się tak bawię. Nie wiem po co ja się tak bawię. Tutaj nawet teraz jak rzucę tego nefrytowego wodza, to mi ta prowokacja nie wejdzie, to bez sensu. Nezota też bez sensu, dokładanie też bez sensu. Także poczekam sobie, zobaczę co zrobi przeciwnik, może coś fajnego jeszcze przyzwie. Uwaga, zobaczmy. No tym razem mu nie pykło, nie pykło mu. Mógłbym to już wygrać i tak chyba trzeba będzie robić, bo jak widać nie ma to sensu. Czy tutaj jakoś się jeszcze pobawić ma to jakiś sens? No dobra, jeszcze zróbmy tak. Ten nie zginie w mordę jeża, jak go zaatakuje. No to bez sensu tak atakować. No dobra, rzucę, żeby tak kolorowo było. Tak kolorowo było, przyzwał się taki jeden załogowy szatkownik. Jakby było tutaj więcej miejsca, to oczywiście ten grabarz mógłby ładnie urosnąć. Tak swoją drogą świetne kombo, które oczywiście może istnieć tylko w dziczy. W każdym razie on jeszcze może nie przegrać, bo ma też taki sekrecik, który działa jak lodowy blok, także zobaczmy. A nie, dobra, myślałem już, że to właśnie był on, że się odpali. Ale jednak się nie odpalił. Także kolejna gra wygrana, sympatyczne to granie. Te pojedynki są nawet takie normalne. Chciałem powiedzieć, że stosunkowo krótkie, ale nie, nie są krótkie, nie są też długie, są właśnie takie normalne. Tym razem pakieciku otwierać nie będziemy, aczkolwiek mógłbym kupić. No dobra, żeby tradycji stało się zadość, to kupimy jeden taki, wiecie.
Z gadżetonu. Kupimy jeden z gadżetonu, akurat się zadanko zrobiło. Także jednak będzie otwieranie pakietu, mimo tego, że w samej bójce pakietu nie było, tylko się wygrywało, tylko się wygrywało. O taki ładny rewersik, którego teraz pięknie widać. No ale pakiet jest zwykły, standardowy, totalnie. Żadnej złotej. Ostatnio mi sporo tych złotych kart wypada. Co ciekawe, bo kiedyś mi nie wypadało, ja sobie te statystyki prowadzę, także wiem, że kiedyś mi nie wypadało, a teraz mi wypada. No ale dobra, tyle dzisiaj, tyle dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.